Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj mamy zdrapeczki za sześćdziesiąt złotych, a są tylko ich trzy sztuki, więc może być ryzykownie, ale też ciekawie. Mamy za trzydzieści złotych wielką zdrapkę, w sumie dawno już jej nie widziałam nigdzie w sprzedaży, więc jak tylko ją zobaczyłam, to musiałam kupić. Za dwadzieścia złotych mam grę o milion, jeszcze spróbuję sobie z tą zdrapeczką. E, swoją drogą mam, e, zdrapeczkę z tej samej paczki, co ostatnio na odcinku, więc możliwe, że tym razem będzie <laughs> troszeczkę lepiej niż ostatnio. I mamy jeszcze za dziesięć złotych codziennie tysiąc. Więc mamy tak sobie zdrapeczki od yy, każdy taki większy nominał po jednej sztuce. No i sprawdźmy, czy coś z tego dzisiaj wyniknie. Trzymajcie kciuki i zabieramy się do roboty. Zaczniemy sobie chronologicznie od tych najmniejszych do największych, więc teraz bierzemy się za codziennie tysiąc. Wygrywające liczby to trzynaście, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, no dużo trójeczek, siedemnaście oraz czternaście. Ok, no i jedziemy. Co my tu mamy? Mamy czterdzieści jeden, osiem, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, osiemnaście, trzydzieści sześć. Więc takie obłoczki póki co dwanaście. Ale coś może w rezultacie będzie. dziewiętnaście też nie mamy. dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa. Połowa zdrapki nie ma nic. trzydzieści jeden też nie posiadamy. piętnaście, czterdzieści, jedenaście oraz trzydzieści pięć. No niestety nic nie jest naszą wygrywającą liczbą. czterdzieści sześć, cztery, dwadzieścia trzy, szesnaście oraz czterdzieści trzy, więc niestety ta zdrapeczka jest pusta. Literki kontrolne to potwierdzają. No szkoda, szkoda, ale może gra o milion. Wzięłam zdrapeczkę z szczęśliwą trzynastką. Mam nadzieję, że naprawdę ta zdrapeczka będzie szczęśliwa, bo jak nie, to się obrażę na tą zdrapeczkę, ale oby nie. Ok, więc wygrywająca liczba to szesnaście. A mamy tak, czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, osiemnaście, trzydzieści dwa oraz dwadzieścia dziewięć, więc niestety pierwsza gra jest przegrana. Kolejną mamy dziewiąteczkę. A jest siedem, dziesięć, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście oraz cztery, więc niestety już gra trzecia, na razie bez wygranej. czternaście, a jest tak piętnaście, czterdzieści dwa, siedemnaście, trzydzieści trzy i pięć. No dobrze, gra czwarta, trzydzieści siedem. O, jest korona, jest korona i będzie wygrana. W końcu widzę koronę w tej zdrapce. Niesamowite. Aż sobie to wszystko odsłonię. Korona, korona. Przy okazji też trochę odsłoniłam wygraną, ale szczerze nie mogę się dopatrzeć, co to jest. Ok, trzydzieści osiem. Więc jednak się polubię z tą zdrapką. czterdzieści pięć, czterdzieści sześć oraz dwadzieścia jeden. No i czy coś nam się zsumuje, czy jednak nie? Ostatnia gra wygrywająca liczba to dwanaście. A mamy tak, trzynaście. No więc nie zawsze to wpływa, oboki nie zawsze wpływają na to, że zdrapka będzie przegrana, ponieważ tutaj też mieliśmy dużo oboków, no ale summa summarum korona wyskoczyła i może coś się jeszcze sumuje. dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć oraz, oraz dwa. Ok, a pod koroną mamy czterdzieści złotych, więc naprawdę fajnie, ponieważ draping był za sześćdziesiąt złotych, więc jesteśmy już coraz bliżej plusa. Świetnie. Naprawdę fajnie, bardzo optymistyczna informacja. Literki kontrolne A A A. No i jeszcze raz przybliżę. Korona za cztery dyszki. Spoko, naprawdę super. No i teraz ostatnią naszą zdrapeczką jest wielka zdrapka. No i od której gry sobie zacząć? A może sobie zaczniemy od bonusów. Szukamy dwóch identycznych kwot, a mamy sto złotych i trzydzieści złotych. Natomiast tutaj mamy czterysta złotych i dwieście złotych. To może gra druga. Wygrywająca liczby to dwadzieścia cztery i osiem. A mamy tak czterdzieści pięć, jeden, dwadzieścia siedem, siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa tym razem, sześć, dwadzieścia sześć, czy coś będzie, czy nic nie będzie, dziesięć, dwadzieścia pięć, siedemnaście oraz czterdzieści sześć, więc w grze drugiej niestety nie ma nic. W grze trzeciej mamy tak trzydzieści siedem oraz czterdzieści dwa i szukajmy tych liczb. A mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt, trzydzieści osiem, jeden, no i czterdzieści pięć. Więc cała nadzieja w grze pierwszej. Musimy znaleźć siódemeczkę. A mamy tak: lustro, plik, złoto, perła, prezent, worek, trofeum, moneta, dzwonek oraz tutaj już się wyłania szminka, więc wygląda na to, że niestety wielka zdrapka jest przegrana. Literki kontrolne D B. No szkoda, ale w sumie tragedii nie ma, ponieważ na wydane sześćdziesiąt złotych zwróciła się, e, zwróciło się czterdzieści złotych i to w zdrapce grze o milion, której dałam ostatnią szansę, ponieważ no jak na początku miałam w niej szczęście i zgarnęłam kufer, to potem długo, długo nic, no ale korona, a po nią czterdzieści złotych bardzo, bardzo cieszy. No więc w sumie nie ma takiej tragedii. Oczywiście mogło być trochę lepiej, no ale nie ma co narzekać. Ok, więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!